Siemano widzowie, oczywiście zaczynamy z grubej rury w Murder Mystery 2. Taka gra znalazłem na Robloxie, nie wiem, gram pierwszy raz, ale raz dałem mojemu kuzynowi zagrać oczywiście. Więc jakby coś tu było wbitego, to ja nie wiem. To nie ja na pewno wbijałem, bo ja w to gram pierwszy raz. To mój kuzyn tylko grał na tym telefonie, bo to jest mój telefon, ale mu czasem daję, więc... Dobra, nie będę się zachowywał jak jakieś małe dziecko. Tylko będziemy komentować. Dobra, najpierw czas na przywitanie. Siemano widzowie na moim kanale Spoko Gry. Oczywiście, zostawcie subika i lajka. I napiszcie w komentarzu morderca, żeby podbić zasięgi tego filmu. Zapraszam. Czekajcie, zmienię. Pójdę do pokoju gamingowego. Czekajcie. W tej grze ogólnie chodzi o to, by wybierać, czy chcesz być, no po prostu ci wybiera, czy jesteś mordercą, czy jak. Czy jesteś mordercą, czy nie. Czy jesteś szeryfem, czy jesteś niewinnym. Niewinny ma za zadanie się ukrywać, uciekać przed mordercą. A szeryf ma za zadanie zabić mordercę. Jak zginie, to niewinny może mu zabrać pistolet, znaleźć i wziąć. Ja właśnie jestem tym niewinnym. No po prostu zmienili nazwę na nieśmiały. Nie wiem dlaczego. Nie pasuje mi ta nazwa w ogóle. Powinno być niewinny. Mi mówi, że niewinny. Co do tego boję się, że ktoś może mnie zabić. Ale będziemy na pewno robić daily. Jeżeli zostawicie tutaj 20 lajków albo 10, to wrócimy do tej gry. Elegancko wrócimy.
Będziemy z tej gry po prostu nagrywać częściej jakieś filmy czy coś. No nie wiem, czy długo będę miał ten kanał, bo w sumie. Nie wiem, nie wiem. Bo szeryf tu coś chyba robi. Ja nie wiem, czy to jest szeryf, czy morderca. Nie wiem, co tu się dzieje. Szeryf chyba mnie nie zabija, nie? Morderca. Chyba, no nie? To jest morderca? Tak. Serio taki dobry jestem? Pierwszy raz gram i wygrałem. Oh my god. Ja w to nie wierzę. Pierwszy raz gram w tą grę i wygrywam. Ja cię. Dobra, bierzemy. Nie. Moi koledzy zawsze mi mówią, że najlepsza jest ta. Że zawsze była najlepsza, bo moi koledzy grają w Murder Mystery często. Nie wiem, ile będę ten film w sumie będę chciał go robić, czy nie. I tak będę musiał jeszcze coś tam pododawać. Jakąś muzyczkę będę musiał wziąć sam. Albo i bez muzyczki będzie wszystko. Ale lepiej bez, zawsze. Jestem szeryfem. U, czyli ostro. Ostatnio się dobrze posługiwałem w sumie bronią, to się nie dziwię. Nie mogę teraz swojej tożsamości. Co za. Lagi mam.
Ja dosłownie mam jakiegoś laga. W moim pokoju gamingowym są takie lagi. Tak to wygląda. Bo miałem wam powiedzieć, muszę zejść. A nie. Czekajcie, pójdę do mojego pokoju. Wejdę na mój pokoju. Twarz pokazuję dopiero na 2 miliony, na milion subów, na milion subów. Więc wygrywam już po raz drugi rundę. Trzeci level. 10 graczy w mapie, więc jest git. Jako niewinny zwyciężyłem. Jestem teraz mordercą, czyli bardzo dobrze. Teraz nie mogę się dać jakoś odkryć. Co? To jest chyba idealna rzecz. Taka.
Kurczę, przegrałem. Niestety. To był człowiek. Ajajaj. No, chłopaki, no nie zawsze się wygrywa. Jako morderca za ciężko. Ale jako szeryf jestem sigiemką dosłowną. Moja ulubiona pozycja szeryfa. Już ja muszę tutaj zobaczyć, co tu jest. Nie. Villa 2 jest niefajna. Ja wybieram Hotel 2. Ja tylko na hotel. Nie wiem. Mam lagi chyba. Sorry za lagi, ale wiecie. Ja nie mam dobrego internetu. Nie w domu. Jeden z rodziny. Nie, no nie będę podawał niczego, bo tam nie chce mi się. Poza tym nie mogę. Ogólnie czekajcie, ile... Chyba niedługo kończymy filmik. Jestem szeryfem. Czekajcie. Gdzie oni widzieli go? Kurde! Kończymy, chłopaki i dziewczyny. Ja już kończę. Po prostu odcinek. Do widzenia i nara.